Zacznijmy od najważniejszego faktu. Woda zawsze jest słona. Sól dociera do mórz i oceanów dzięki rzekom, które niosą ze sobą minerały z lądu. Rzeki uznaje się za słodkie tylko dlatego, że poziom ich zasolenia nie jest zbyt wysoki. Ruch wody zapobiega gromadzeniu się soli, a do tego rzeki są zasilane wodą słodką w postaci deszczu. Technicznie rzecz biorąc, woda, którą pijemy, nie jest do końca słodka. Zawsze jest w niej trochę soli. Gdyby jednak z jakiegoś powodu cała woda na świecie stała się dużo bardziej słona, to znaleźlibyśmy się w nie lada tarapatach. Oto Morze Martwe. Poziom zasolenia jest tu dużo wyższy niż w jakimkolwiek innym zbiorniku wodnym na świecie. Soli jest tak dużo, że bez żadnego wysiłku można utrzymać się na jego powierzchni. Jest to w zasadzie jedyna pozytywna cecha Morza Martwego, ponieważ nie istnieje tu niemal żadne życie. W takich warunkach mogą przetrwać tylko najsilniejsze bakterie. Nie ma tu ryb ani ssaków morskich, a nad lustrem wody nie latają żadne morskie ptaki. Wystarczy powiedzieć, że gdyby w każdym zbiorniku wodnym znajdowało się tyle soli co w Morzu Martwym, to nigdy nie pojawiłyby się w nich złożone formy życia. Generalnie rzecz biorąc, poziom zasolenia oceanów jest dziesięciokrotnie niższy od Morza Martwego. To wystarczająco korzystne warunki dla życia morskiego, jednak istoty żyjące na lądzie, w tym ludzie, nie poradziliby sobie nawet z taką ilością soli. Chemicznie rzecz ujmując, sól składa się z sodu i chloru. Co prawda pierwiastki te stanowią część naszych organizmów, lecz znajdują się w świetnej równowadze. Kiedy jest ich zbyt mało bądź zbyt dużo, zwiastuje to problemy zdrowotne. Po pierwsze, sól zatrzymuje płyny w organizmie. To dlatego możecie nie przepadać za swoim porannym odbiciem w lustrze po zjedzeniu czegoś słonego poprzedniego wieczoru. Sól w naturalny sposób wywołuje pragnienie, więc pijemy więcej i więcej. Chlorek sodu nie pozwala nam pozbyć się spożytych płynów, więc twarz bywa wtedy cała opuchnięta. Duża ilość soli w diecie może też prowadzić do wzrostu ciśnienia krwi, a to oznacza już poważniejsze kłopoty ze zdrowiem. Po drugie, jak już wiecie, sól wzmaga pragnienie. W ten sposób organizm daje nam znać, że potrzebuje więcej wody, by ją wypłukać. Moce przerobowe nerek są ograniczone, więc kiedy soli w organizmie jest zbyt dużo, woda jest zatrzymywana, by sobie z nią poradzić. Pomaga w tym jedynie woda słodka, dlatego po spożyciu wody słonej czujemy jeszcze większe pragnienie, ponieważ potrzebujemy jej znacznie więcej, by wypłukać znajdujący się w niej sód. Mimo wszystko, brak wody słodkiej nie oznacza braku wszelkiego życia. Zwierzęta morskie, ryby i glony mogą rozwijać się w wodzie słonej, jednak dla zwierząt i roślin lądowych, które czerpią wodę ze źródeł znajdujących się pod ziemią, byłby to absolutny koniec. Cały proces ewolucji musiałby wyglądać zupełnie inaczej. Przodkowie dzisiejszych istot lądowych najpewniej nie wyszliby z wody i nie postawiliby stopy na suchym lądzie, bowiem nie mieliby czego pić.
Człowiek z pewnością nie byłby tym, kim jest dzisiaj. Istoty czujące najprawdopodobniej funkcjonowałyby wyłącznie w wodzie. Nasi przodkowie posiadali kończyny, które pozwalały im korzystać z istniejących narzędzi i tworzyć nowe, co prowadziło do coraz bardziej skomplikowanych wynalazków. Pod wodą ramiona i dłonie na niewiele się zdają, w końcu to płetwy umożliwiają szybkie pływanie, chwytanie zdobyczy i ucieczkę przed drapieżnikami. Gdyby do pływania były przystosowane tylko tylne kończyny, to o szybkości i zwinności można by zapomnieć. Eksperymenty udowadniają, że to delfiny, które wyróżniają się wysokim poziomem inteligencji, mogłyby zająć miejsce człowieka na końcu łańcucha pokarmowego. Jednak brak wszelkich ręcznie wykonanych narzędzi zatrzymałby lub znacząco spowolnił ich rozwój poznawczy. Cywilizacja pojawiłaby się znacznie później, jeśli w ogóle. Choć zabrzmi to nieco dziwnie, to mogłyby ją stworzyć wyłącznie jakieś mityczne stworzenia wodne. Takie istoty miałyby pewnie potężne ogony z wielkimi płetwami, lecz ich tułów nie przypominałby ludzkiego. Najprawdopodobniej posiadałyby gładką skórę, podobnie jak delfiny, pozwalającą im z łatwością prześlizgiwać się w wodzie. Pewnie miałyby też podobne do ludzkich ramiona i dłonie, aby posługiwać się narzędziami, lecz z membranami między palcami dla ułatwienia pływania. Ponadto takie stworzenia wykształciłyby skrzela, aby móc oddychać pod wodą bez konieczności wypływania co jakiś czas na powierzchnię, jak czynią to choćby ssaki morskie. Ich miasta przypominałyby te znane nam z filmów science fiction. Fizyka pod wodą i na powierzchni to dwie skrajnie różne rzeczy. Ciśnienie i opór wody są znacznie wyższe niż w przypadku powietrza. Jeśli kiedykolwiek próbowaliście pod wodą wbić gwóźdź, to z pewnością wiecie, co mam na myśli. Aby być w stanie operować znanymi nam narzędziami, owe morskie stworzenia musiałyby być kilkukrotnie silniejsze od nas. Co jasne, nie byłyby one w stanie posługiwać się ogniem, więc wraz z rozwojem swojej cywilizacji pewnie wymyśliłyby jakiś sposób umożliwiający wykorzystanie gorących źródeł do napędzania swoich maszyn. Pomocne mogłyby okazać się też podwodne prądy. Nie zapominajmy przy tym, że słona woda świetnie przewodzi prąd, więc omawiane człekopodobne istoty ostatecznie zelektryfikowałyby swoje domy i miasta bez sięgania po miedziane przewody. Pamiętajmy o bioluminescencji. W morskich głębinach żyje mnóstwo zwierząt i roślin, które korzystają z tego mechanizmu, by nie zgubić się w podwodnej otchłani, więc z pewnością nie uszłoby to uwadze naszych morskich odpowiedników. A co z zimnokrwistością? Otóż znacząco spowolniłaby ona ich metabolizm, dzięki czemu mogliby żyć setki lat, jak choćby rekiny polarne. Ryby te dożywają nawet 400 lat. Po pierwsze, nigdzie by się nie spieszyli, by nie marnować energii, a po drugie, z całą pewnością nie byliby wtedy ssakami.
Bez potrzeby ciepła, owe człekopodobne stworzenia nie traciłyby czasu na ogrzewanie domów i tworzenie ciepłych ubrań. Zamiast tego mogłyby skupić się na nauce i przemyśle, co przełożyłoby się na błyskawiczny rozwój ich cywilizacji. Gdyby żyjący pod wodą ludzie wyewoluowali jako stworzenia zimnokrwiste, mieliby wszelkie szanse ku temu, by prześcignąć nas też w rozwoju technologicznym. Krajobraz poza oceanami również zmieniłby się nie do poznania. Gdyby nagle cała woda stała się słona, ląd zamieniłby się w jałowe pustkowie. Żadna żywa istota nie przeżyłaby bez dostępu do wody pitnej, więc zamiast bujnej zieleni wszystkie kontynenty pokrywałyby jedynie kamienne i piaskowe pustynie, albo też i lodowe, jak na Antarktydzie. Temperatura mogłaby być albo niska, albo wysoka, w zależności od rozwoju życia na Ziemi. Brak roślin oznaczałby dużo mniej produkowanego tlenu, lecz z drugiej strony brak zwierząt i przede wszystkim ludzi przełożyłby się na mniejsze zanieczyszczenie powietrza i mniejszą ilość dwutlenku węgla. Pamiętajmy, że oba te gazy wytwarzają też stworzenia żyjące pod wodą, więc temperatura na naszej planecie zależałaby w dużej mierze od ich aktywności. Podsumowując, Ziemia w niczym nie przypominałaby znanej nam planety, gdyby jej powierzchnię pokrywała wyłącznie słona woda. Na szczęście wciąż mamy do dyspozycji wodę słodką, więc tak naprawdę nigdy nie dowiemy się, jak wyglądałoby nasze syrenie życie. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.